Lubię Polskę, bo zapewne mają Państwo wiele pomysłów na dokończenie tego zdania. Jeśli tak, to odsyłamy do internetu.
Pokaż całemu światu, co jest w Polsce ciekawe, niezwykłe, po prostu pozytywne. Takim właśnie hasłem przedstawiciele Stowarzyszenia Pozytywny Atlas Polski zachęcają nas wszystkich do zamieszczania na Facebooku pozytywnych informacji o Polsce.
Najciekawsze wpisy znajdą się w albumie przygotowywanym na Euro 2012. Trafi on do kibiców, zagranicznych gości i dziennikarzy obsługujących imprezę. Anna Szumańska.
Sprawy doniosłe, ale i błahe, słowem wszystko, co można powiedzieć i napisać o nas samych i o naszym kraju. Wszystko, czym warto się chwalić.
To nie jest żadna tajemnica, że w Polsce mało się mówi o tym, co dobre, pozytywne, ciekawe, a dużo narzekamy. Mamy skłonność do widzenia wszystkiego w szarych lub nawet czarnych barwach.
A warto dostrzec kolory. Głosować można w kilku kategoriach, na osiągnięcia w nauce czy biznesie. Najpopularniejsza jak dotąd jest kategoria opisująca dokonania niezwykłych Polaków. Obok papieża
Stąd pochodzi i tu się urodził ukochany Jan Paweł II, człowiek o wielkim sercu, którego nam, Polakom, przedstawiać nie trzeba.
znalazło się miejsce dla sportowców.
Chłopaki grają i wygrywają, aż przyjemnie się patrzy na ich starania, każdą obronioną piłkę, poświęcenia.
Można docenić walory turystyczne Polski.
Lubię Polskę, bo tylko u nas w Polsce można podziwiać najpiękniejszą, najbarwniejszą porę roku, jaką jest polska złota jesień, gdzie liście drzew mienią się paletą najróżniejszych barw w słoneczne, ciepłe dni. Jasne.
Uwielbiam Polskę za wieś, po podwórku biega pies do rymu, kogut pieje i drepczą za nim kury, kot wyleguje się na schodach i grzbieje swój grzbiet. Jak najbardziej się chwalić trzeba.
Klikać można też na kulturę i folklor. Tu m.in. wycinanki łowickie. Choć akurat w tej kategorii zaskakuje pierwsza lokata.
Pierogi. Pierogi. Yeah, what's that?
Pierogi to słowo, które może wymówić bez problemu każdy obcokrajowiec. Bez problemu można również pokochać to cudowne danie, które przybrało w Polsce wiele postaci. No, moim zdaniem pierogi oczywiście, polskie specjały na pewno.
Nie tylko kulinarne.
Kosmetyki tej firmy są doceniane na całym świecie, także przez profesjonalistów. To m.in. dzięki temu, że można wybierać na przykład cienie z chyba z jednej z najszerszych palet kolorystycznych. Świetna jakość, przystępne ceny, wszędzie są dostępne.
I nie tylko kosmetyki. Polskie kobiety Głosowanie to świetna okazja, by wreszcie przestać narzekać i czymś się pochwalić, bo przecież to od nas zależy, jaki przekaz o Polsce przy okazji Mistrzostw Europy w piłce nożnej pójdzie w świat.
Są super, tak?
Coś się dzieje bardzo ważnego. Jako naród, jako Polacy jesteśmy znani z tego, że jesteśmy w stanie się zmobilizować, jesteśmy w stanie zrobić wszystko, żeby dobrze się pokazać.
Więc się pokazujmy i klikajmy. Anna Szumańska, TVP Info.